Cześć! W dzisiejszym filmie chciałbym Wam zaprezentować stronę, która jest świetnym sposobem na zgarnięcie sobie Pokecoinsów do Pokemon Go, z którymi możecie zrobić cokolwiek chcecie. Za pomocą Pokecoinsów możecie kupować boxy, Pokebole czy przedmioty kosmetyczne, więc naprawdę sprawa jest warta uwagi. Stronę polecam szczególnie nowym graczom, ponieważ można fajnie rozpocząć sobie zabawę dzięki temu sposobowi. Ok, a więc co zrobić, aby zdobyć zestaw? Po pierwsze, wchodzimy na stronę, którą podam w opisie lub przypiętym komentarzu. Co to za strona? Jest to strona, z której możemy zdobywać zestawy Pokecoinsów dosłownie w kilka minut, co zaraz Wam pokażę. Stronę nagrywam dopiero po tygodniu, bo chciałem najpierw sprawdzić, czy naprawdę działa. Jak widać, mamy tu wiele przydatnych informacji. O, uwielbiasz grać w Pokemon Go? Mamy coś dla Ciebie. Tutaj za chwilę przyjdziemy. Strona wysłała już ponad dziewięć tysięcy zestawów, z czego około siedem tysięcy trzysta jest jeszcze dostępne. Ponad połowa zestawów już poszła, więc trzeba trochę się pośpieszyć. Ale jak widać, strona już trochę istnieje. Tutaj jakieś opinie klientów. Promocję trzeba zacząć. No, tutaj mamy informację, czym w ogóle jest Pokemon Go. Ok, a więc przejdźmy do tego, po co tu jesteśmy. Klikamy w przejdź do zestawów. Przejdź do zgarniacza, aby wybrać swój zestaw. Przekieruje on nas do zgarniacza, w którym będziemy mogli wybrać nasz zestaw. Ok, i zostaliśmy przekierowani. Jak widzimy, jest sobie tutaj nasz zgarniacz. W pierwszym polu musimy podać naszą nazwę Pokemon Go, aby, aby można było odnaleźć nasze konto. No to chyba dość logiczne. Warto spojrzeć, kiedy była ostatnio dostawa. Dosyć sporo osób sobie teraz zgarnia, więc po prostu trzeba się pośpieszyć, bo promocja może się w każdym momencie skończyć. W drugim polu należy wybrać markę naszego telefonu. Jeśli masz telefon Huawei, wybierasz Huawei. Jeśli Xiaomi, to wybierasz Xiaomi. Jeśli masz inną markę telefonu, to wybierasz inna. Proste. Ja mam telefon Xiaomi, więc wybiorę Xiaomi. Jeszcze pokażę, że na tym mam dwieście trzydzieści dwa Pokecoinsy. Żeby nie było, że przed nagraniem dałem je sobie czy coś w tym stylu. Ok, klikamy kontynuuj. Teraz wybieramy zestaw, który chcemy zgarnąć. Najbardziej oblegane są zestawy pięć tysięcy dwieście i dwa i pół tysiąca Pokecoinsów. Ja na potrzeby filmu wezmę tylko tysiąc dwieście Pokecoinsów, ponieważ tyle wystarczy, aby zrobić sobie ładny opening. Jak również aby po to, żeby nie było komunikatu, że zestaw jest chwilowo niedostępny czy coś takiego. Jak to się może zdarzyć przy innym zestawie. Nie musi, ale jest to możliwe w godzinach szczytu. Do tego strona jest dosyć nowa, więc nie chcę Wam zabierać najlepszych zestawów. Po prostu klikamy i teraz nam weryfikuje. Weryfikacja już prawie zakończona, czyli został ostatni krok. To klikamy po prostu w przycisk dalej. To już prawie koniec. Wyślij S M S, aby zgarnąć zestaw. Teraz wysyłamy S M S o takiej treści na numer tutaj podany. To ja już biorę telefon i wysyłam.
Ok, S M S przyszedł, przepisujemy go. Nawet mi już podpowiada, bo sobie coinsy wcześniej zgarnąłem. Pewnie taka weryfikacja jest, aby ludzie nie zakładali sobie setek multikont z walutą. I klikamy zgarniam. Weryfikacja przeprowadzona pomyślnie. Do konta z nickiem tutaj podanym został dodany zestaw tysiąc dwieście pokecoinsów. Zestaw zostanie dodany do piętnastu minut. Można już bezpiecznie zamknąć okno. Czyli według stronki zgarnęliśmy już coinsy. Przejdźmy sobie teraz do naszego konta Pokémon. O, jak widać, dodało nam tysiąc dwieście pokecoinsów do konta. Wcześniej miałem dwieście trzydzieści dwa pokecoinsy, więc wszystko jest dobrze. tysiąc dwieście plus dwieście trzydzieści dwa to tysiąc czterysta trzydzieści dwa. Super stronka. Mam nadzieję, że będzie istniała jak najdłużej. No dobrze, jesteśmy tutaj, aby zrobić sobie opening. Jak widać, bez problemu udało nam się zgarnąć kozak przedmioty z boksu. Zostało nam jeszcze trochę coinsów, to kupmy sobie pokebole. Ach, mamy pełny plecak, to powiększmy go. Jak widać, wszystko się udało. Czyli strona naprawdę działa. Jeżeli coś ulegnie zmianie, to zamieszczę odpowiednie info w komentarzu lub w opisie filmu. Ale na dzień dzisiejszy wszystko elegancko śmiga. Jeśli chcesz, abym sprawdził inną stronkę, to napisz w komentarzu. Sprawdzę i nagram to. Jeśli filmik Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić like i suba. To naprawdę pomaga. To ja się z Wami żegnam, życzę udanych łowów, cześć.
Then we leave our scars. We all kill.